W poprzednim odcinku ruszyliśmy w kolejną trasę, nie robiliśmy tego od lat, jedziemy w polskie góry na narty.
Mieliśmy wyjechać o 10:00. Nie wiem, co się stało, nie umiem tego wytłumaczyć. Zobaczymy. Ścigamy się z autem spalinowym.
Pogoda jest typowo zimowa, są minusowe temperatury, wieje wiatr, więc jesteśmy ciekawi zużycia baterii. Zachwycaliśmy się naszymi polskimi pięknymi drogami, pogoda troszeczkę się poprawiła, trafiliśmy niestety na korek. Po drodze musieliśmy w okolicy Katowic zjechać na ładowarkę oczywiście i na małe jedzonko. Niestety, jak to czasami u nas bywa, wjechało śmieciowe jedzenie. Jedziemy już do celu, pogoda jest śliczna, widoki jak widzicie również dopisują. Dojechaliśmy na miejsce właśnie.
Dojechaliśmy na miejsce, uwaga, uwaga, razem z autem spalinowym. 3 minuty po nich. Czyli da się.
Zapraszam Was na oglądanie kolejnego odcinka z serii Mój typowy dzień, tym razem w Szczyrku. I jak widzicie, jesteśmy chwilkę przed śniadaniem, jest bardzo wcześnie. Klasycznie, jak jesteśmy na własnym wyżywieniu, to jedzie z nami cały batalion różnych rzeczy <laughs> do jedzenia.
Jak tam, Haciulku? Wygrzebałyśmy się z domku i jedziemy teraz na stok samochodem. Mamy 7 minut. Mieliśmy jeszcze po drodze busa, ale chyba dzisiaj wykorzystamy to, że mamy kierowcę.
Samochody, misie, klocki, piłki, lale. Dzisiaj każde dziecko podarek dostanie.
Mieszkamy około 7 km od dolnej stacji wyciągu, a ze względu na to, że nie jesteśmy na tym wyjeździe sami, mamy załatwiony transport codziennie rano na stok. Jest to o tyle wygodne, że nie męczymy się ze znalezieniem miejsca na parkingu, który był, jak widzicie, pełny. Oczywiście przy okazji zaoszczędzamy około 30 zł kosztów poniesionych za miejsce postojowe. Jak widzicie, jest zainstalowana nowa stacja ładowania, więc pewnie niedługo będzie uruchomiona.
Jak widzicie, za mną są kasy. Bilet dzienny dla osoby dorosłej kosztuje 189 zł, dla dziecka 133 zł.
My natomiast kierujemy się do infocentrum, ponieważ swoje karnety zakupiliśmy online i właśnie w tym miejscu można je odebrać po przyjeździe. Kupując online karnet dzienny dzień wcześniej, oszczędzamy około 10 zł na sztuce. Na miejscu mamy ekrany, dzięki którym możemy swoje karnety wydrukować samodzielnie. Przed nami jeszcze jest tablica informacyjna, pokazuje ceny innych opcji, które możemy sobie wybrać. Na zewnątrz znajduje się oczywiście duża mapa ośrodka i mamy pokazane, które trasy tego dnia są otwarte.
Pamiętajcie, żeby wiedzieć, <laughs> gdzie zjechać tym ostatnim zjazdem, żeby to było w okolicy samochodu, a nie 5 km dalej. Tak wygląda dolna stacja gondoli. Jak widzicie, ludzi jest sporo. Obok mamy strefę relaksu. Szkoda, że nie w słoneczku. Możemy również na dole też zjeść jakiegoś szybkiego fast fooda. Jest sporo miejsca do tego, żeby naładować baterię. Można sobie coś zjeść, wypić albo ogrzać się w którymś z namiotów. My już szykujemy się na górę. Kolejka troszeczkę zmalała. Zeszło nam trochę czasu na załatwienie sprawy z karnetami.
Did you pack the flashlight, the blanket, and the map? It's a real adventure, the trail you're looking at. I'm glad you came. For a while I thought you might be bailing. Is that the same yellow shirt you used to wear? But 1,000 years seem like almost no time now.
Zobaczcie, jak pięknie instruktor jeździ z dziewczynką. Szymon też gdzieś tam jest z Hanciolem. Spróbuję wam pokazać, gdzieś są tam. Hanciol jeździ na szelkach. Ma czubki nart złączone, tak jak w zeszłym roku w Szwajcarii. Mogliście zobaczyć to na odcinku, na kilku odcinkach. Dzięki temu utrzymuje blisko siebie czubki nart. Zobaczcie, może jest to teraz widoczne. Już mamy teraz szelki, żeby troszkę miała swobody. No nie szalejemy, bo na razie troszkę nie umie wytrącać prędkości.
Way long gone by now. We've got a fire in the tent.
Jak wiadomo, trening czyni mistrza. Im dłużej Hanciol jeździ, to idzie jej coraz lepiej. A teraz mamy już połowę dnia, czyli czas na jakiś ciepły posiłek. Na miejscu niestety wyboru dużego nie ma. Na hali Skrzyneckiej mamy taką, nie wiem, karczmę o nazwie Kuflonka.
A bułka do rosołu.
Tutaj marzenie się spełniło.
Tak. Dobra jest, to dobra jest.
A my tutaj dzisiaj mamy towarzystwo na górze, proszę Państwa. Weszli z buta. Widać, jaki pot na czole.
Co, można?
No, 1000 metrów w górę. Można? A my mamy dzisiaj zalewajeczkę.
Bez zielonki.
Proszę, proszę, jacy górale. Beciak się wchodziło na górę?
Cudownie.
Ale zero zmęczenia, Irek spocony.
Bo walczy z
Ale my nie wchodziliśmy.
A jak nie?
Jechaliśmy.
Tak.
No tak.
Mamusia, ty wjeżdżałaś, my wchodziliśmy na
A no tak.
No.
Zapomniałam, bo ja przyznałam.
Smakuje? A zalewajeczka?
Dobra.
Pycha.
Naprawdę?
Ja nigdy nie robiłam zalewajki.
Ja też?
To się składa, tak?
Nie, to jest nie składa, on po prostu wjechał do gondoli.
Ja nie.
Co tam? O! To było do zjedzenia.
Nie.
To dla smaka, mama.
Ziele angielskie.
To dla smaka, mama.
Nie.
O, kwintesencja.
Dwie zalewajki.
Pokazaliśmy Wam przykładowe ceny w tej restauracji. My się teraz zbieramy i spróbujemy jeszcze zjechać kilka razy.
Baby, don't break me. I'm living for the highlights, living for my dream. So baby, stay with me. I'm living for the highlights, living for our dream. When we touch, I forget how we end in that rush. Nothing fake or pretend, it's a blush. You and I, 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 you and I. I know it's stupid, but give me a moment. Chasing all the starlight, chasing what feels right. So baby, hold on tight.
Nie powiem, pojeździliśmy. Nasz rekord, jeżeli chodzi o ilość zjazdów na jeden dzień, to 12 sztuk. Nie wstawaliśmy skoro świt, ale ten wynik również nas satysfakcjonuje. My wpadliśmy na wspaniały pomysł i zjechaliśmy na Solisko. Nawigacja nam pokazuje, że dystans około 7 km mieliśmy pokonać w 40 minut, a przyznam Wam się, że jechaliśmy 3 godziny. W związku z tym to jest duży problem w Szczyrku, ponieważ jest jedna droga dojazdowa i jeszcze można jechać przez Wisłę, ale myślę, że tam sytuacja będzie taka sama albo jeszcze i gorsza, dlatego rekomendujemy jednak noclegi jak najbliżej stoku.
To jest po prostu obłęd.
Wungiel.
Czemu oni palą?
Wunglem.
To nie jest węgiel.
O, tutaj sąsiad się buduje. Będzie miał świeże powietrze.
Ale słuchaj, to nie jest węgiel.
Gratuluję.
Uździś, widziałeś?
Uździcha?
Uździś.
O, Zdzisiek pali. Czym tam Zdzisiek palisz?
O Jezu, jak śmierdzi.
No. Zdzisiu pali dobrze. A co tu budują? Przy Halnej. Także będziecie mieli świeże powietrze, jak sobie wykupicie. Zdzisiek o to zadba. A, bo to konkurencja dla niego. Dlatego Zdzisiek tak tutaj dymi. Żeby nikt czasem nie kupił.
Ale tu jeszcze jest parcela i tu jeszcze powstanie chanka.
Parkingi już są prawie puste, a my stoimy.
No, wszędzie to było pełno, wszędzie. Tam cały
No, tu też.
Najgorsze jest to, że skibusy również stoją w tych korkach i wyobraźcie sobie teraz wracać ze zmęczonym dzieckiem przez około 3 godziny. Jak dziecko pół godziny po nartach wygląda właśnie tak.
Narciarze.
My swoje wojaże zakończyliśmy na ostatni moment tego dziennego pakietu, natomiast jak widzicie, już zjeżdżają się osoby, które będą jeździć wieczorem, a my nadal stoimy.
Już nocne ruszam za pół godziny. No, 18. No.
Do centrum Szczyrku dojechaliśmy po około 2 godzinach, więc jak ktoś mieszka dalej, nie radzę jeździć do godziny 16. Dajcie znać, o której godzinie nie ma w tym miejscu korków, czy trzeba zjechać około 15, czy jeszcze wcześniej, bo zmarnowaliśmy kupę godzin. Oczywiście nie samymi nartami człowiek żyje, my zawsze na wyjazdach robimy sobie co najmniej jeden dzień przerwy na jakiś relaks albo na wycieczki, zwiedzanie. Na jakieś dłuższe wyjazdy czasami dojeżdżamy na miejsce tak zmęczeni, że my ten chill zaczynamy na samym początku wyjazdu, a dopiero później z naładowaną baterią ruszamy.
Dziękujemy Ci bardzo, Matko Najświętsza.
Co tu się Krysia robi?
Napisze. Jaka to jest matka? Najświętsza?
Boska.
Jaka?
No boska chyba.
Matko Boska. Boska.
Matki Boskiej.
Matko Szczyrkowska Pani.
Przyjechaliśmy do sanktuarium Matki Boskiej w Szczyrku na taką małą wycieczkę. Dzisiaj jest piękna pogoda. Do sanktuarium weszły obie babcie. Chyba się już spowiadają po 2 dniach pobytu z nami na urlopie. Hania też jest w środku. Jest bardzo mało ludzi, ale piękne słoneczko. Szymon lata dronem teraz. Co?
No ta jaskinia.
Jaka jaskinia?
No chodź zobacz. Prawdziwe ciało Matki Boskiej leży.
<gasps> Tylko widzisz, trzeba prawą stroną iść.
No z prawej może. Jest piciu, tak?
Co to jest za piciu?
To nie jaskinia, ale jest grota.
Można, zobacz, świeczuszki zapalić. Nie mamy zapalniczki.
No, to są wszystko. A, tutaj
Tu są. No i mamy to, co jest najcudowniejsze dla dzieci. Dla dzieci, ale nie tylko. Tu mamy serki, cytrynóweczki.
Serki.
Cicho.
Mamy teraz najważniejszą misję. Hania od 2 dni mówi o tym, że chciałaby zjeść kołacza z cynamonem, więc najpierw musimy... O, jaka piękna gąska! Że najpierw musi zjeść kołacza z cynamonem, a później dopiero obiad. Gotówką już pani daje. Babcia, mam te pieniążki twoje. Proszę. Dobrze, czekamy 7 minut.
Ile?
Co? Po 20 zł, 60, tak?
W boczku. Po drugiej stronie. We młynie, czy tam młyn uba, coś tam.
Patrzę, ale nie widzę. Karczma, no ma słabe opinie na 5, to nie są dobre opinie.
A i.
Tutaj ta z ikrą ma dobre opinie, ale małe porcje.
Nie da się nakręcić zapachu niestety, ale jest moc. Jesteśmy tutaj w kołaczach.
Masz, Irek, trzymaj, bo ja z Hanią mam.
A my zaraz mamy dwie.
Dobrze.
Pycha? Na to czekałaś, co? Już twarz cała brudna, ale idzie. Dajcie babci Krysi.
No troszeczkę
No tak. Ale pachnące są niesamowicie.
Jesteśmy na tym wyjeździe z rodzinką i przychodzi godzina 15, w związku z tym wyruszamy w poszukiwaniu jedzenia. Jestem pierwszy raz w Szczyrku, ta główna ulica jest dość mocno nasycona, jeżeli chodzi o gastronomię, ale polecam zapoznać się z opiniami w internecie, ponieważ są bardzo różne i nawet miejsca, które wyglądają atrakcyjnie, no mają takie średnie opinie.
Na czerwonym. Haniu, tak nie można, wiesz, tak nie można.
<laughs> Tak się nie robi.
Pomyśleć, że babcia jeździła na kolonię z dziećmi.
Moja babcia właśnie złamała przepis, w związku z tym na tym wyjeździe również pokazujemy Hani, jak nie wolno się zachowywać. Po przeczytaniu opinii w internecie i rekomendacji pani, która sprzedawała nam kołacze, wybraliśmy dzisiaj wyjątkowe miejsce o nazwie Stara Karczma.
Babcia wychodzi. Babcia już wychodzi. Babcia już wychodzi. Popalili mosty pewnie.
Pani powiedziała, dobre jedzenie, 6 osób może przyjść.
A.
Puściutko, fajnie. Rosół jest, jedzonko jest.
Tutaj od frontu jest sala z małymi stolikami i pani nas wysłała z boku, gdzie jest sala z dużymi ławami.
O.
I tutaj pstrągi łowią.
No tak wychodzi, że to.
Myślę, że Szczyrk słynie z korków i kolejek, mimo to, że jest dość wcześnie, to czekaliśmy na stolik około 20 minut. Przeglądając kartę, wszystko wygląda smakowicie, więc mam nadzieję, że opłacało się czekać. Wybór jest naprawdę obfity, więc każdy znalazł coś pysznego dla siebie. Ja bardzo lubię, jak w kartach są zdjęcia potraw i faktycznie tutaj te zdjęcia idealnie odzwierciedlały to, co my później dostaliśmy na talerzach.
Okej.
No dobrze, dziękuję.
A dereń to w kieliszek czy całą flaszkę?
Ewentualnie. Nie, nie, kieliszeczek. Ja nigdy nie piłem dereniówki, ja chcę
Kieliszek, no dobrze. No bo do koryta to
Długo będziemy czekali?
spróbować.
taki kieliszek to pan nawet nie poczuje. Pyszności, naprawdę bardzo dobre.
Kosztuje.
4 szklaneczki starczy państwu?
Tak, tak.
Piwko. Tutaj mam wodę gazowaną.
Mhm.
Co?
Tutaj nie gazowaną.
Dobrze, dziękujemy.
Co to za owoc?
Proszę bardzo.
Dziękujemy.
Wiemy?
Dereniówka wpłynie.
Co słychać?
Ja nie wiem, nie. Ja wziąłem lemoniadę.
Zaraz ci dam.
To jest czyje?
Co?
Poczekaj, poczekaj,
A to jest dla nich chyba gaz.
Irka.
Ależ to dobre.
Ile kosztuje?
Dereń, owoc zakazany w komunistycznej Polsce.
To jest twoje. Tata wziął lemoniadę. To jest twoja woda. Dobra, może. Miód.
Goździki, cynamon.
Goździki.
To może oliwa?
To się tak smakuje, czy się siupie?
Nalewkę to można pić jak lekarstwo.
A.
Drażni nas. Przepyszny, dobry wybór bardzo.
Irek ma inną zupę.
Tak.
O Jezu.
Lekarstwo. Coraz bardziej przerażony.
Podobni my.
<laughs>
O.
O Boże, jeszcze pomóżcie panu.
Masz? Dobra, mamy.
Ej.
Super.
Dziękujemy bardzo.
O mój Boże.
Tutaj jest baraninka, gdzie widelec, goloneczko wiadomo, tam żeberko, karczek, filecik z kurczaka i zawijanie.
Tak. Dobrze.
Placuszki i dwa razy
Okej, super.
Super.
A ten zawijatek to co to jest?
Dziękujemy babcia.
To jest jak dewalaj, prawie jak dewalaj, tylko że ze świnki.
Dewolaj?
To jest wieprzowy.
W środku ser.
Ja zaczynam od pierożka.
Pierożka? Ja myślę, że od golony zaczniesz.
Jest zasmażana, kwaśna i słodka.
Co, kapucha? Zasmażana, kwaśna i słodka.
Czyli jest mi zimno, duszno.
Zimno duszno. No ale mamy co pojeść.
Na pewno mamy jedno ale już. Golonka jest słabo opalona.
Do czego? A.
No słuchaj.
Dawajcie wszystko pyszne.
Diabeł tkwi w szczegółach.
Pewnie. A Krysia jak pstrąg? Pyszny.
Słuchajcie, ogłaszamy konkurs.
Hania rybka?
Dobre bardzo.
Ogłaszamy konkurs, co będzie najlepsze.
Lubisz taką?
Mnie bardzo ta szynka smakuje.
I nastała cisza.
Chcielibyśmy coś skrytykować, ale nie bardzo jest sens.
Niestety tyle zostało.
Uznanie dla kucharza.
Bardziej dla 6 osób niż dla 4.
No w sumie to daliśmy radę, bo co to zostało?
No tak. Dodatki.
Kartofel. Góralu, wracać do chat.
Do tej muzy to trzeba chyba deskę napitku kupić.
Wyjeżdżamy już ze Szczyrku objedzeni na maksa.
Obżarci! Kto to słyszał, żeby tyle jeść? Dzieci w Afryce głodują. Oni tu 12 obiadów, 4 osoby.
No, zamówiliśmy taki półmisek dla 4 osób, ale myślę, że był ten półmisek na co najmniej 6 osób.
No szkoda, nie daliśmy rady przyjść.
Ale daliśmy, no nie mów, wiesz, nie przeginaj, bo my zostawiliśmy jakieś tam ziemniaczki, więc to co najbardziej treściwe poszło.
No mięsa zjedliśmy. No ale głodni ludzie byli, no. Po całym dniu.
Wracamy teraz do domku i chyba komarka przytniemy wszyscy.
Dziękuję bardzo za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Ze Szczyrku szykujemy jeszcze jeden ostatni, więc do zobaczenia za tydzień.